Dzień dobry, nazywam się Iga Jendrych. Ponieważ praca jest dla mnie wyzwaniem, ja lubię wyzwania, sto dwadzieścia procent to moja norma życiowa, yy, i lubię się sprawdzać, lubię się wykazywać. Myślę, że dlatego. Sumienność, ambicja i zaangażowanie we wszystko, co robię. To, co myślę, każda kobieta wydam na różnego rodzaju przyjemności. Administracyjno-biurowe w formie zdalnej, ponieważ poruszam się na wózku elektrycznym, który nie wszędzie się mieści. Najlepiej, żeby to było coś związanego z psychologią, czyli moim wykształceniem. W takiej pracy czułabym się chyba najlepiej. Ponieważ jak każdy człowiek potrzebuje samorealizacji i źródła dochodu. Nowym doświadczeniem i kolejną szansą na znalezienie pracy. Rodzina i przyjaciele, bo dzięki nim jestem tym, kim jestem, osiągnęłam to, co osiągnęłam, dzięki nim żyję, a poza tym dodają życiu smaku. Z ludźmi otwartymi, którzy mają konkretną wizję na to, jak nasza współpraca ma wyglądać, co znacznie ją ułatwia i unikamy w ten sposób wzajemnych rozczarowań czy nieporozumień. Być szczęśliwą, spełnioną kobietą, mieć fajną, satysfakcjonującą pracę, szczęśliwą rodzinę i fajne życie.